Kornel Makuszyński, 120 przygód Koziołka Matołka. Kiedy znalazł się na drodze, po raz pierwszy na wolności, skoczył w górę nasz koziołek, aby rozprostować kości. Nagle ujrzał dwa zające, więc zapytał: proszę panów, może mi panowie wskażą, gdzie to miasto jest Pacanów? Rzekł mu jeden: idź przed siebie, trochę w prawo, trochę w lewo, przepłyń morze, przeskocz góry, aż napotkasz uschłe drzewo. Nagle przerwał i zakrzyknął: niech ratuje się kto zając! A koziołek smyk na drzewo, przed psem strasznym uciekając. Złaź natychmiast z mego brzucha, woła drzewo w wielkim gniewie. Nie masz prawa, śmieszna kozo, po szanownym łazić drzewie. Zawołało wiatr na pomoc i zatrzęsło się z łopotem, tak że spadło trochę liści, a koziołek zaraz potem. Aj, aj, wrzasnął, choć pod drzewem złego już nie było zwierza. Lecz tymczasem jeż przydreptał, a koziołek spadł na jeża. Beknął głośno 7 razy, skoczył jakby opętany, a siąść nie mógł, bo w tym miejscu miał bolesne bardzo rany. Jeż Igiełka rzekł mu na to: czemu krzyczysz? To się zdarza. Czyś ty jabłko, by spaść z drzewa? Teraz biegnij do lekarza. Niedźwiedź zawsze jest lekarzem, z pokolenia w pokolenie. Zbadał rany, potem mruknął: dam ci coś na przeczyszczenie. Nigdy! Krzyknął nań koziołek. Wolę już najsroższe bóle. Na stół skoczył, stłukł kałamarz i przez okno smyk na pole. Właśnie pasły się cielęta na zielonym brzegu Wisły. Z wielkim się rozbiegły krzykiem: kozioł wariat stracił zmysły. On zaś poszedł poprzez pola, w krąg kraina bardzo pusta. Nagle, gdy był bardzo głodny, szepnął cicho: ach, kapusta! Głowy stały tak w szeregu, jakby za żołnierzem żołnierz. Nasz koziołek zaczął ucztę. Wtem ktoś chwyta go za kołnierz. Tuś mi, bratku, capie młody, wołał stróż, co wyszedł z cienia. Nie oglądaj się, idź prosto, do więzienia, do więzienia.
Przyszedł sędzia i rozkazał, by zakuli go w kajdany i w komórce bardzo ciemnej kazał przykuć go do ściany. Siedzi biedny nasz koziołek i nie może ruszyć łapą. Jęczy tylko i wciąż płacze. Żegnaj, mamo, żegnaj, papo. W nocy przyszli rozbójnicy, wygrzebali ziemię kołkiem i na plecach swych unieśli tę komórkę wraz z Matołkiem. Do ciemnego zaszli lasu, patrzą, co tam jest w komorze. Nagle strasznie zakrzyknęli: diabeł, ratuj się kto może. Stójcie, stójcie, kozioł woła, uwolnijcie mnie z powroza, ja nie jestem żaden diabeł, moja mama była koza. Lecz po zbójcach nie ma śladu, bo uciekli, gdzie pieprz rośnie, a koziołek został w lesie, pobekując wciąż żałośnie. Bekiem zbudził czarownicę, bardzo straszną babę jędzę, co dziewczynek złote włosy tak na krosnach tka jak przędzę. Przyszła, patrzy i wciąż cmoka. Potem rzecze: coś, kochanie, jesteś mi zanadto chudy, ale zjem cię na śniadanie. A ona na to: zdejm łańcuchy, a ja za to cię z ochotą poprowadzę tam, gdzie leżą wielkie skarby, srebro, złoto. Wiedzie potem czarownicę przez las stary, przez las młody, aż oboje tam przybyli, gdzie są wielkie czarne wody. Kazał stanąć jej nad brzegiem i na chwilę zamknąć oczy. Baba stoi, a koziołek jak nie beknie, jak nie skoczy. Tak ją ducnął w brzuch rogami, wedle dawnej koziej mody, że fiknęła 7 razy i jak kamień bęc do wody. Hulaj koza, rad zawołał. Potem pobiegł do jej chaty i uwolnił troje dziatek, co płakały spoza kraty. Dwie dziewczynki, jeden chłopczyk, uklęknąwszy w chaty progu, ślicznie razem zaśpiewali, aby podziękować Bogu. Potem razem szli z koziołkiem, aż do czarnych lasów z kraju. Dzieci poszły w kraj daleki, a on został na rozstaju.